Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku pokażę Wam, ile mam monet do sprzedania. Muszę się tych monet pozbyć, zbierałem je około yy, dwa lata, no i się trochę tego uzbierało. Mamy tutaj monety od roku tysiąc sześćset któregoś do czasów obecnych. Mam też takie wpinki różne, no jest tego naprawdę dużo, ale zanim przejdziemy do pokazywania oddzielnie, co to jest ciekawego do zgarnięcia, to powiem Wam, że monety po prostu zrobię w takich paczkach po pięćdziesiąt i po sto złotych, nazwę je mystery Boxy, czyli będą to tajemnicze paczki. A co w takich paczkach może się znajdować? No to sobie zaczniemy od tej oto skrzyneczki. Tutaj mamy różne monety do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego, Belgia, Francja, yy, Polska, Niemcy. No, dużo jest tych monet, jest ich tutaj naprawdę dość sporo. Niektóre monety są warte pięćdziesiąt groszy, niektóre nawet i po kilkanaście złotych. Zobaczcie, tu jest Czechosłowacja, tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy, Belgia, Francja. No jest ich tutaj naprawdę dużo w tej skrzyni monet. Wszystko jest do praktycznie rozdania. Co tutaj dalej mamy? Tutaj dalej mamy kopie, raczej jakieś takie medale okolicznościowe. Też mogą się znaleźć w takim zestawie. Zobaczcie. Tutaj mamy holdery. Też może się jakaś ilość tych holderów znaleźć w zestawach. No, to pudełeczko będzie dość ciekawe, bo tutaj mam medale. Medale też się znajdą w tych paczkach. Zobaczcie. Różne medale z różnych stron świata są też P R L-owskie. No, Belgia, Francja. No jest naprawdę dużo tych różnych medali. To są, to będą paczki niespodzianki. Co można jeszcze znaleźć? Na pewno będziecie mieli tam monety okolicznościowe. Tutaj mam rublówki okolicznościowe. Zobaczcie. Je też można znaleźć w takim zestawie. Monety dwuzłotowe też będą różne. Możecie trafić nawet jelonka. Im więcej monet kupisz, tym więcej monet dostaniesz ciekawych.
Takie paletki też mogą się znaleźć w takim zestawie. Zestawy będą mniejsze i większe. Mniejszy będzie za pięćdziesiąt, większy będzie za sto. Co tutaj mamy? Monety dalej. Yy, tysiąc osiemsetny rok. No moneta jest warta kilka złotych. Monety miedziane też są. Spis y, rzeczy y, w poszczególnych y, zestawach znajdziecie pod filmem. No zobaczcie. Tak wezmę te monety i sobie zobaczcie, co można trafić. Na pewno w zestawie y, y, za pięćdziesiąt i za sto złotych znajdziecie kilogram monet. Monety będą z y, różnych stron świata. Te monety nie są takie poprzebierane strasznie. Ja na jednym filmie otwierałem. Zobaczcie, tak wyglądają. Będą też monety P R L na pewno. Tu mam monety angielskie. Też mogą się znaleźć w zestawie. Mm, tak, do każdego zestawu będzie dołączony jako gratis taki oto medal. Są to medale strzeleckie, niemieckie, szwajcarskie. Tu mam już monety popakowane. Co tutaj mamy? O, rybaki są, no jest dużo monet. Ruble. Bardzo, bardzo dużo monet. No możecie trafić wszystko. Takich, takich zestawów już kilka osób kupiło ode mnie. Yy, jeden z widzów, Bartek, kupił już taki zestaw. Jedna osoba mm, też kupiła, ale jest, nie była taka do końca przekonana. Monety srebrne. Sobie przesuniemy. Monety srebrne tutaj są. To nie. Mamy tak, kopiejki. Mamy też dziesięć ore. Kopiejki, to jest okolicznościowa moneta. Okolicznościowa moneta, no to radziecka złotówka to nie. To też możecie trafić. Może się komuś uda. Monety miedziane. Monety średniowieczne. Korony. Kopiejki. Dużo jest tu Szwecji. Tu mamy nawet łezki.
Gdzieś tu były jeszcze monety polskie, szwedzkie, koronówki. No jest, dwa złote. Też można to znaleźć. Jedna moneta będzie do zestawu za pięćdziesiąt złotych. Minimum trzy będą do zestawu za sto złotych. Co tu jeszcze mamy takiego do pokazania? Na pewno będą odznaki też w zestawach, będę je tam mm, przydzielał. Jeżeli chodzi o możliwość wyboru, to nie ma możliwości wy-, wyboru monet, które znaj-, znajdą się w zestawie. To będzie raczej jako niespodzianka. Co tutaj mamy? Monety jakieś. Monety okolicznościowe P R L też będą do zdobycia. Są akurat tutaj. O, tu też są monety okolicznościowe P R L. Są różne, różniste. Można, można w zestawie takie znaleźć. Monety drugiej R P. Klasery. Klasery wyglądają w ten sposób, są nowe. O, jakieś medale tutaj są, nawet nie zauważyłem ich. O kurde, jakie wielkie. Klasery nowe i używane. A tu mam jeszcze takie klasery. Te są akurat nowiutkie. Też będą do zdobycia. Co tu jeszcze mamy? Yy, monety kopie. Kopie, czyli nie wiem, takie sztabki na przykład. Taka sztabka no jest warta może trzydzieści złotych, tam się sprzedają. Nie wiem, coś, taki medal jakiś może się trafić. Sztabki, monety z papieżem, medale aluminiowe. Więc zachęcam Was do zakupu na pewno takiej, takiego zestawu, yy, ponieważ będziecie wspierać mnie i mój kanał.
To nie są monety, które po prostu są nic nie warte. To są ciekawe monety, które po prostu, których mam po prostu nadmiar i chciałbym po prostu je sprzedać i kupić nowy zestaw monet, który mam na oku, a jest to aż pięćdziesiąt kilo monet. O. I tak to wszystko wygląda. Jeżeli chcecie taki zestaw ode mnie kupić, piszcie do mnie na e-mail. Pod filmem znajdziecie mój adres oraz rozpiskę, co można trafić w tych monetach. Zachęcam Was bardzo serdecznie do zakupu. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.